Dzień dobry. No i co tam, Gomez? Co tam się stało?
No, do klasztoru.
Ale co tam się stało? Na badanie?
Na badania.
Na badanie, tak?
Na badania.
A teleportują potem cię w razie czego?
A ja wiem? Nie wiem. Wiesz co? Za twoje nagrywanie to ja powiem, że to ty nagrałeś, że ja chcę sobie życie odebrać.
Że ja?
Tak.
On też przecież nagrywał.
Tak.
A ty chcesz odebrać sobie życie?
Nie.
To ja nie rozumiem, o co chodzi.
Ja właśnie też nie.
To poproś, żeby cię teleportowali chociaż. Nie wierzę w to.
Kruk, bądź tutaj. Tylko po terenach orków nie łaś mnie. Broń Beliarze.
Będzie dobrze, zobaczysz. Na Beliara. I Gomez się teleportował na badania. Oby on przeszedł te wszystkie badania.